Cześć, w zeszłym roku posadziłem odmianę arbuza Sugar Baby i w tym odcinku Wam troszkę o tym poopowiadam. Zacznijmy od tego, że posadziłem tą odmianę w krążkach torfowych, takich jak te. Te krążki torfowe to nic innego jak sprasowany torf. I jeżeli przyjrzymy się tym krążkom, to wyglądają one dokładnie w ten sposób. U góry mają taką małą dziurkę, do której wkładamy po prostu nasionko. W tym roku też będę w tym sadzić i sądzę, że to jest dobre rozwiązanie, zwłaszcza w przypadku roślin, które nie lubią być przesadzane. O ile pomidory na przykład bardzo lubią być przesadzane, a raczej poprawnie powinniśmy powiedzieć, że dobrze znoszą przesadzanie, to w przypadku arbuza arbuz tego nie lubi. Nie lubi też tego cukinia czy ogórek, więc nie wszystkie rośliny to po prostu dobrze tolerują. Jeżeli roślina to źle toleruje, no to krążki torfowe są dobrym rozwiązaniem. A dlaczego wykorzystuję tą metodę w przypadku na przykład arbuza, a nie w przypadku ogórków? Ponieważ zeszłoroczne doświadczenie pokazało mi to, że w przypadku ogórków nie ma sensu po prostu inwestowania w krążki torfowe. Same nasiona ogórków są dosyć tanie, w przeciwieństwie na przykład do arbuzów. Arbuzy są znacznie droższe, też jeżeli korzystacie z jakichś odmian nietypowych, to mogą naprawdę więcej kosztować za parę sztuk arbuza. Arbuz, o którym Wam wspomniałem, czyli Sugar Baby, jest dosyć popularnym arbuzem, który możecie kupić prawie wszędzie. I ja Wam też ten arbuz polecam. Tym, że musicie, nie, musicie parę rzeczy o tym arbuzie wiedzieć. Pierwszą rzeczą, którą musicie wiedzieć, że wielkość takiego arbuza po urośnięciu to jest mniej więcej takiej wielkości arbuz. On ma od dwudziestu do trzydziestu. W sumie bym mógł powiedzieć nawet, że on ma od piętnastu centymetrów do trzydziestu, w zależności od tego, jak duży Wam urośnie. I tutaj nie ma się co przejmować, bo nawet takiej wielkości arbuzy, które zbierałem już na koń-, sam koniec sezonu, dalej się dało normalnie zjeść i miały super słodki smak, więc naprawdę można próbować ten arbuz i zobaczyć, jak on smakuje. Natomiast wracając do tych krążków torfowych, to uważam, że one są świetnym rozwiązaniem, zwłaszcza dla osób, które dopiero zaczynają z ogrodnictwem i chciałyby na przykład w tym roku posadzić sobie arbuza. I jeżeli posiejecie w tym roku arbuza, powinniście to w sumie zrobić już teraz, to ten krążek torfowy ma w sobie to, że go jest bardzo ciężko przelać, więc jeżeli ktoś ma tendencję do przelewania, to taki krążek super się nada. Też będziecie od razu wiedzieli, czy wasza roślina potrzebuje więcej wody, czy mniej wody. Dlaczego? Ponieważ na krążkach torfowych to naprawdę od razu widać, czy roślina potrzebuje jeszcze podlania, czy już jest dosyć podlana. I to jest główna zaleta krążków torfowych. Kolejną zaletą jest to, że w momencie, kiedy przesadzamy nasz, nasz arbuz, czy to do gruntu, czy do większej doniczki, w zależności oczywiście kiedy wysiejecie, chociaż teraz akurat w tej sytuacji to raczej już będziemy, będziemy pikować naszą siewkę nie do doniczki, a będziemy ją po prostu przesadzali bezpośrednio do gruntu. To ten krążek torfowy będzie taką, ta siateczka, która tutaj jest po boku, ona się po prostu pod wpływem wody, bo te krążki musimy oczywiście zamoczyć, te krążki torfowe musimy namoczyć wodą, żeby one po prostu zaczęły pęcznieć. Możemy, możemy sobie nalać wody i zostawić te krążki w tej wodzie, one sobie tą wodę wypiją, tyle ile będą potrzebowały i po prostu się rozprężą. Wodę wchłoną same do siebie. I to jest dosyć istotne, bo krążek, który tutaj sobie zamoczyłem, on będzie super namoczony i on się po prostu rozpręży. Rozpręża się około czterech centymetrów w stosunku do takiego krążka, który w ogóle nie był namoczony. Jeżeli chcemy ten proces przyspieszyć, to woda, w której moczymy krążki, powinna być ciepła. To spowoduje po prostu, że krążki będą szybciej pęczniałe. Natomiast możemy też spokojnie sobie nalać wody, zostawić krążki, one się namoczą i do takich krążków później będziemy wkładali arbuza. Tak wyglądają nasiona arbuza i te nasiona będziemy sobie wkładali do tych krążków. Ja sobie to też włożę oczywiście w tym odcinku. Natomiast no tutaj, gdzie jest ta, ten otwór, to po namoczeniu będzie miejsce po prostu, żeby włożyć nasze nasionko i nasz, a, i nasz arbuz będzie w tym rosnął. Dlaczego te krążki są fajne? Ponieważ takich krążków, jeżeli sobie ustawimy na przykład trzy, to możecie zobaczyć, że one bardzo mało miejsca zajmują. Więc jeżeli macie mało miejsca na parapecie, to te krążki super i przy małej ilości miejsca te krążki się świetnie sprawdzą, bo nie będą zajmowały po prostu niepotrzebnej przestrzeni. A w późniejszym czasie, podczas przesadzania, gdy nasza roślina urośnie w tych krążkach, to będziemy je sadzili do, do pola. I tutaj, tutaj informacja do Was, arbuz potrzebuje naprawdę sporo miejsca i nie powinien być zagłuszany przez inne rośliny. Im będzie miał więcej miejsca i liście będzie mógł sobie rozłożyć, to on naprawdę będzie pięknie się rozrastał, będzie miał nawet trzy do pięciu metrów długości i będzie miał około dwa owoce co najmniej. Więc taki arbuz mógłby być fajnym pierwszym warzywem, które sobie po prostu posiejecie na przykład teraz. Krążki torfowe ostatnio też widziałem w Action. Jeżeli ktoś oglądał shorta, to mógł zobaczyć, nazwałem, że za pięć złotych chyba było dwanaście takich krążków, więc cena była atrakcyjna. Ja w zeszłym roku nie miałem zbyt dużo problemów z, z arbuzami. Jedyny problem, jaki miałem, to tak naprawdę były jakieś małe zwierzątka, które podjadały korzenie. I tutaj trudno mi stwierdzić na tą chwilę, co to dokładniej było. Natomiast używałem wtedy właśnie nawozu z pokrzywy Pokazywałem Wam też fajny zbiornik, w którym robię taki nawóz. Podlewałem moje sadzonki, one się też wzmocniły, ale przede wszystkim chyba zapach tej pokrzywy odstraszał dosyć intensywnie tego szkodnika i przestał podjadać korzenie. Łatwo było też zobaczyć, że coś jest nie tak z roślinami, ponieważ liście naszego arbuza od razu zaczynały usychać, gdy miał zjedzone korzenie. A wracając jeszcze do odmiany Sugar Baby, pewnie na którą się zdecydujecie, bo jest jej najwięcej na polskim rynku. To odmiana, tak jak wspomniałem, od piętnastu do trzydziestu centymetrów, ale raczej bliżej tej dolnej granicy i bardzo słodziutki arbuz, więc naprawdę możecie się poczuć, jakbyście byli za granicą i jedliście tam arbuz. A co do krążków torfowych, no to możecie zobaczyć, że po krótkiej chwili już ten krążek torfowy naprawdę dużo wody wchłonął i się zaczął rozprężać. Już tutaj jest rozprężony. Ja po jeszcze jak go ściskam, to czuję, że on w środku jest jeszcze twardy, więc on jeszcze potrzebuje trochę czasu, zanim w pełni się rozpręży, więc będzie musiał po prostu tutaj jeszcze nabrać wody i wtedy dopiero sobie wysiejemy naszego arbuza. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda proces siewu w takich krążkach. No to mamy nasionko. Nasionko, nasionko wkładamy do ziemi i tak, tak naprawdę jest tyle. Bierzemy kolejne nasionko, wkładamy je do ziemi i to jest wszystko. I tak ten proces cały czas powtarzamy. Nasionka się tam rozwiną, na razie jest bardzo mokro, ale to też bardzo dobrze, bo w tej pierwszej fazie jest wymagane to, żeby nasionko dobrze nawilgło tą wodą, a dzięki temu, że tutaj te krążki są całe napite wodą, to bardzo dobrze to nasionko tam wchodzi. No i też nie ma tego problemu, żeby ono napiło tej wody i wykiełkowało. Możecie też tutaj zauważyć, że niektóre te y, krążki są bardziej napite, a inne mniej. To już zależy bezpośrednio od samego krążka, w jakim stopniu się rozwinie. I tak cały ten proces powtarzamy aż do ostatniego nasionka, y, które nam zostanie. I tutaj mamy ostatnie.